Pierwszą sugerowaną opcją, która przyszła nam do głowy, była taka, żeby pojechać samemu. A sami się baliśmy, tak? Sami nie wiedzieliśmy, jak to załatwić, było bardzo dużo spraw do załatwienia, dlatego zdecydowaliśmy o tym, żeby ktoś nam pomógł. I tak naprawdę oferta państwa trafiła w dziesiątkę, w sam środek naszych oczekiwań. To znaczy jechaliśmy z biurem, jechaliśmy sami, ale czuliśmy się komfortowo, zaopiekowani. Na początku przede wszystkim baliśmy się, tak? Bo nie wiedzieliśmy, ile czasu potrzeba, żeby taką podróż przygotować. To zdecydowaliśmy się na to, że spytamy kogoś, kto już to wie, tak? Czyli chcieliśmy skorzystać z czyjegoś doświadczenia. Bardzo odpowiadało nam też to, że to była podróż naprawdę szyta na miarę. To znaczy byliśmy szczegółowo na początku pytani, co nas interesuje, co interesuje nasze dzieci i to też był powód, <clears throat> który, który nie był pominięty, tak? Dzisiaj jak rozmawiamy o tym pobycie, to każdy z nas znalazł tam coś dla siebie, a myślę, że nie byłoby to możliwe, gdybyśmy jechali sami albo gdybyśmy jechali z biurem podróży. A tutaj udało się połączyć jakby te dwie formy, które dotychczas znaliśmy. Niebagatelną sprawą dla nas były też koszty. Myśmy na początku, ja to pamiętam dokładnie nasze pierwsze spotkanie, zostali zapytani, jaki mamy budżet i w ogóle nie wiedzieliśmy, a suma, pamiętam to jak dziś, a suma, którą ja podałam, pamiętam, że pan Marcin powiedział, mm, ale to raczej nie jest możliwe, żeby w tej kwocie się zmieścić. I faktycznie potem, jak zaczęliśmy to wszystko liczyć, okazało się, że, że nie jest to możliwe, a wciąż porównując oferty biur podróży, nasza podróż była, myślę, dwukrotnie tańsza od tych, które były proponowane w takiej formie. Myślę, że to jest warte tej ceny, myślę, że to jest warte więcej. Myśmy mogli konsultować się z Państwem na bieżąco i tutaj w Polsce podczas wszystkich, podczas wszystkich naszych przygotowań, ale też duży komfort był dla nas taki, że podczas naszej podróży, a byliśmy w innej strefie czasowej, też mogliśmy liczyć na Państwa pomoc i z niej korzystaliśmy, pamiętam też. Przez to, że mieliśmy podróż uszytą na miarę, mieliśmy ten komfort, że możemy sobie atrakcje przestawiać i że możemy zrobić coś po drodze, co absolutnie nie wytrąci nas z całej, z całej podróży i z, z całych wakacji. To było bardzo ważne, że, że ten program był bardzo elastyczny. Myśmy nie czuli się zobligowani tym programem, który został ułożony. On był dla nas i myśmy byli ważniejsi niż ten program. Co nie zdarza się przy podróżach zwykłych z biurem podróży, tak? Musimy odhaczyć wszystkie atrakcje, tak jak przewodnik musi.
Poczucie bezpieczeństwa, jak podróżujemy z dziećmi, jest dla nas bardzo istotne. Zupełnie inaczej podróżujemy, jeżeli podróżujemy tylko we dwoje. Myślę, że dzięki temu, że ktoś razem z nami planował te wakacje i że byliśmy tak dobrze przygotowani, to pozwoliło nam tak naprawdę odpoczywać na tych wakacjach i cieszyć się tym, co oglądaliśmy, a nie tracić czasu, nie tracić też nerwów na to, żeby coś planować na miejscu, żeby coś załatwiać na miejscu. To były fajne wakacje, bardzo spokojne, bardzo udane. Na dzisiaj mogę powiedzieć, że były warte swojej ceny, nie tylko jeśli chodzi o cenę przelotów, hoteli i atrakcji, ale również o to wsparcie biura tutaj na miejscu. Kiedy szyje się podróż na miarę, to można zastanowić się również na tym, co lubimy jeść, jak lubimy jeść, kiedy, o jakiej porze i wpleść to wszystko w program. Mamy trzy cztery restauracje do wyboru w pobliżu atrakcji, nie musimy nigdzie jechać. Czuliśmy się tak, jakbyśmy byli u siebie. Bardzo ważna dla nas była oszczędność czasu. Mogłabym powiedzieć nawet, że uratowaliście moje wakacje, bo myślę, że gdybyśmy sami pojechali, to większość spraw byłaby na mojej głowie i moja rodzina być może spacerowałaby w tym czasie, a ja bym zastanawiała się i szukała w internecie, gdzie jest dana atrakcja, gdzie trzeba pójść, co jest tańsze. A przez to, że mieliśmy załatwione wszystko wcześniej, oszczędzaliśmy mnóstwo czasu. Ja tu miałam pełen komfort, wybór wszystkich atrakcji w Nowym Jorku, wybór wszystkich atrakcji w Los Angeles, które myśmy przed wyjazdem mogli obejrzeć w internecie, mogliśmy zdecydować się na każdą konkretną i nie, tra- nie traciliśmy czasu na miejscu. Nie mając nikogo ze sobą, czuliśmy się tak, jakbyśmy mieli. Dla nas była to ogromna oszczędność czasu. Dla mnie jako mamy było bardzo ważne, że moje dzieci będą zadowolone, że każde z nich znajdzie jakiś fragment dla siebie i dlatego korzystaliśmy z, z tej wycieczki, z tej podróży szytej na miarę. Połączyliśmy interesy całej naszej rodziny. Polecam wszystkim znajomym podróże szyte na miarę. Oszczędzają czas, oszczędzają pieniądze, dają poczucie komfortu i dużego zadowolenia.